Dobra, na dwa piwa starczy. Tylko kurwa dwa? Nie, to po robocie. Okej. Dumny z siebie jesteś, a kto prowadził? No ja. Więc już nie pijesz. Ty Borys, ale my przecież mamy dać księdzu jedno. Dobra, zrobione. Dawać mi tu piętnaście złotych. Dzięki. A gdzie reszta? Nie mam jak wydać, więc następnym razem zapłacicie tylko dyszkę. Dobra, to ja prowadzę, bo piłem najmniej. Panowie, nie wiem jak wam to powiedzieć, ale... No mów. Debil Mietek zostawił stówę na blacie. Pierdolisz. Pierdolisz. Nie pierdolę. To w takim razie jedziemy do sklepu, może już kasjera zmienili. Miłosz poszedł do sklepu, a my czekając na niego dostrzegliśmy Mietka. O, cześć Mietek. Cześć, widzieliście może Miłosza? Nie, a co? A szkoda, bo frajer mi zajebał stówę. No dobra, jak wy go nie widzieliście, to idę szukać gdzie indziej. Okej, to nara. Wtedy kiedy Mietek poszedł, to Miłosz wyszedł z szlugami i kratą piwa. Mietek cię szuka, a czemu? A co w naturze zapłaciłeś? A no tak. Dobra, jedziemy te piwa zawieźć. Szczęść Boże, mamy to, o co ksiądz nas prosił. No nareszcie. O kurwa. Co jest? Zezgonował. Co to było? Ktoś tu przyjechał, schowajmy się. Panie księdzu, żyjesz? Mietek, co ty tu robisz? Chodź no tu. Gdzie moja stuwa? Jaka stuwa? Moja stuwa, frajerze. Hej, spokojnie, wyluzuj, wszystko ci oddam. Co jest kurwa? Zamknij ryj. Ej, pull up, pull up, we wypierdalaj. Sam wypierdalaj. Kurwa. Co jest? Ksiądz umarł, a Mietek dostał tylko dwie kulki w B B H, ale przeżył. Kurwa, myślałem, że to nieprawdziwe. A chuj z tym. Co się właśnie odjebało? To będzie niezła opowieść przy jaraniu. Lepiej spierdalajmy.
Outer space, turn me up.